Dzień dobry. Bielej szarości na tle ciemnej ściany lasu na skraju Kampinoskiego Parku Narodowego. To klimat miejsca, które wybrała sobie polsko-brytyjska para, a moja firma OGRODY DANKIEWICZ zrealizowała to. Front posesji to kompozycja kul cisowych o zróżnicowanej wielkości. W tak zwanym ogrodzie białym królują świecznice, zaś ogród szary przypomina nieco łąkę. Intensywnie pachnie, bo tworzące go rośliny wydzielają dużo olejków eterycznych. Lawenda, modrzewnica, perowskia. Dalej kompozycja przechodzi w polankę macierzankową, która jest też miododajnym rajem. Prosta linia wody na wzór kanału wodnego podkreśla oś wzdłuż atrialnego przejścia wśród drobnokwiatowych, pachnących powojników.